Pamiyntōm, jak kiedyś pani nōm w szkole zadała taki zadanie, żeby my sie dziadkōw popytali, a to było 40 rokōw tymu, jakie były legyndy w Szczyrku. I kolega prziniōs ôd swojigo pradziadka tyż takōm legyndę, ôna tutaj była wśrōd starych ludzi, że przed wiekami, dawno, dawno to było, że tu byli strasznie wielcy ludzie, takie łolbrzymy. I tu w Szczyrku poru ich było. I to byli tacy wielcy, że jak jedyn siod na Skrzicnym, a drugi siod na Klimcoku, to se rynce mogli podać jedyn drugimu. I godali se tak, ze teroz nōm sie tu fajnie gospodarzi, bo my tacy wielcy, ale ludzie bydōm sie robić coroz mniejsi i w pewnym mōmyncie bydōm ci ludzie tacy jak mrowce i jak te borocki tutaj se poradzōm w tej kotlinie, jak tu bydōm gospodarzyć.